Witam wszystkich w ósmym odcinku, jeśli się nie mylę, z gry Dying Light. Na moim kanale oczywiście. W tym odcinku wracamy sobie już do fabuły po live'ie. Na live'ie zdobyłem bardzo dużo itemów, takich jak na przykład kotwiczka w końcu, kotwiczka do spinaczki oraz no wiele innych, że tak to ujmę. Wiele, niewiele, że tak, ale udajemy się do tego Rahima, bo tak. Bo tam każą nam iść na misję fabularną. Tu już wirale, wirale nas zobaczyli, więc niestety musimy od nich uciekać, bo nie, nie mam czasu się z nimi bić. O, to sobie włączę to, o. Hop. Muszę pamiętać, że mogę przeskakiwać przez zarażonych, bo już wykupiłem sobie tą umiejętność, więc ona powinna być bardzo przydatna. <clears throat> Teraz jak ma się tą kotwiczkę, to jest taka, widzę, wygoda się poruszać po tym haran, że to po prostu szok, widzowie. Dobra, gdzie jest ten? On będzie tam chyba na dole. Tak? No tak, na dole raczej. Przeciągnijmy się, żeby uniknąć obrażeń od upadku. Nie gadaj, u góry? Tak, u góry chyba. O cholera. Cyk. Hop. Hop.
O cholera.
Czekajcie.
Niedobrze.
Aha, okej. Dobra.
Rahim, gdzie ty cholera jesteś?
No właśnie.
Brecken, to ja. Na wiadukcie znalazłem tylko ciała zabitych. Ani śladu Rahima.
Cholera. Masz jakiś pomysł, gdzie mógł pójść?
Aha, zapomniałem o tej umiejętności.
Kazałem mu się schować na torowisku.
Znajdź go! Słyszysz?
On będzie na dole.
Niech ten gnojek tylko spróbuje dać się zabić.
Aha, to jest ta misja, wiem już co to jest za misja, bo ja oglądałem u innych youtuberów. Dawniej, jak jeszcze nie nagrywałem. Tak ja go nie zabiłem. Tego zombiaka. No ale mniejsza już to. Mniejsza o to, widzowie. Przeciągnijmy się, hop. I tutaj chyba w hangarze powinien być, jeśli się nie mylę. To gdzie jest wejście do tego hangaru? Tutaj na dole gdzieś jest drzwi.
Aha, tu muszę ekran ładowania włączyć, żeby się tam dostać. Więc super.
Na wiadukcie znalazłem tylko ciała zabitych. Wygląda na to, że Rahimowi udało się uciec. Powiedziałem mu, żeby schował się na torowisku.
Powiem wam, że całe szczęście, nie? Że się,
Jest więc szansa, że jeszcze żyje.
że udało mu się u- uciec, lecz, lecz niestety mi się wydaje, że mm, on po tej misji umrze i go nie będzie.
Proszę cię, Rahim, żyj.
Lecz zobaczymy i się przekonamy.
Tak jest! Podchodźcie, jebane skurwysyny!
Cyk, wbijamy się w kopniaku. Tego niszczymy. Ciebie niszczymy. Ktoś jeszcze? Nie umarłeś jeszcze? Niszczymy cię. Giń. Giń. Hop. Przeszukamy sobie ich lekko. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj. A, to śmieć. Bo myślę, że coś mi może zrobić teraz. On jest nikim. Mam Blade Max, to jest taka piękna broń, że to o jest. Dobra, jak trzeba, jak trzeba będzie, to mamy tutaj dostępną pompę shotguna. Więc posłuchajmy, co ma nam do powiedzenia Rahim.
Crane, myślałem, że już po mnie, więc uzbroiłem bomby. Wybuchną za mniej niż pięć minut.
Cholera, ty krwawisz!
O Jezu.
A? A, za zaciąłem się.
Ty idioto.
Nic to. Po prostu podłóż te bomby.
Nie ruszaj się, rozumiesz? Zaraz wracam.
Nie, my idziemy do tego gniazda. A, pierdziele. Gdzie?
Tu, w terminalu.
Trzy minuty do końca.
Jest wejście do kanałów, koło zachodniej ściany. Wejdź tam, tunel zaprowadzi cię do gniazda.
Gdzie? W środku tu gdzieś? Jest, okej, dobra. Już myślałem, że tu wody nie ma, nie? Widzowie, trzy minuty. On jest jakiś rozwalony, żeby nie przeklinać? Bo tego inaczej się nie da wyrazić. Innymi słowami. Jeszcze jak tam będą przemieńcy, to nie wiem, to mnie, mnie, coś, mnie coś chyba szlag trafi.
Jestem z powrotem na powierzchni.
Widzisz ten wielki przepust po prawej? Idź tamtędy. Jak już wejdziesz do budynku, skocz na rampę i wejdź piętro wyżej. Musisz umieścić bombę na jednej z tych wielkich kolumn.
Ciągnijmy się tak.
Umieść bombę.
Pierwsza gotowa.
Dobra. Teraz uważaj. Znajdź jakieś schody i wejdź na następne piętro.
Jezu.
Poszukaj takiej kolumny.
Oj, Rahimo, schody będzie ciężko.
Jak poprzednio.
A nie, są schody, okej. Kurde, tędy nie wejdę. Cholera jasna. Myśl, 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 ja nie chcę umrzeć. Tutaj bijamy się jak do siebie, okej. Nie rozwalę tego. Ale przejdę tam. Okej. Nie no, o, muszę zdążyć, no nie, nie ma opcji, że nie zdążę. Podłóż bombę.
Załatwione.
To był przemieniec?
Zrobione. Super. Teraz wynoś się stamtąd.
Dobra. To powinno być łatwiejsze. Ale muszę się dostać tam. Jak ja tu przyszedłem, jak ja tu przyszedłem, latarka, latarka, latarka. Będę okej, schody, schody, schody. Szybko, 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 szybko. Tędy, tędy, okej. pięćdziesiąt cztery sekundy. Cholera. Dobra, dół. Dół. Okej, okej. Uda się. Dobra, udało się. Uff. Ale boom. O cholera.
Rahim! Udało się! Twój plan zadziałał! Rahim, słyszysz mnie?
Dobra, wracamy się do niego. Myślałem, że będzie to deczko trudniejsze, ale całe szczęście nie było. A, tu się zalało teraz. Bo przedtem nie było zalane. Aż tyle. Jeśli dobrze płynę oczywiście. Ale dobrze płynę. Bo tu są te... Mm, tu są... To jest drabina. Rahim? Znaczy ja wiem, co się teraz stanie z Rahim, no ale... Nie chcę spoilerować wam teraz. No pewnie wy też wiecie, bo no, gra wyszła tyle lat temu, że...
Rahim! To ja! Udało się! Rahim! Żałuj, że tego nie widziałeś.
No.
A cały budynek się zawalił!
Niestety.
O szlag! Nie, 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 Rahim, przestań! Rahim, to ja! Stary, to ja, Crane! O Jezu! Rahim, przestań!
No, przestał niestety. Niestety.
To pieprzone ugryzienie! O.
Ty cholerny! Durny pieprzony dzieciaku!
Mógłby się nas posłuchać wtedy.
Jade.
I by mógł tu nie iść. Ale no niestety jest takim idiotą i nie potrafi się nas słuchać. Możemy to otworzyć? Nie mogę, niestety.
Crane, słyszysz mnie? Co się dzieje?
Słyszę, słyszę.
Brecken. Rahim. Rahim nie żyje.
Jasna cholera. Wracaj tu i nic nie mów Jade. Przynajmniej na razie.
Ona się sama dowie raczej, mi się wydaje. Sznurek jeszcze kawę weźmiemy stąd i pójdziemy. Ale było to łatwiejsze niż myślałem. Z tego co dawniej oglądałem, to, to się, ta misja wydawała się mega trudna.
Rahim nie żyje. Ja zwyczajnie nie mogę w to uwierzyć.
Ale teraz była łatwa. Więc, więc jestem z siebie zadowolony.
Co mam teraz zrobić? Co ja powiem Jade? Muszę wrócić do wieży. Rany, co ja mam jej powiedzieć?
No co, masz jej powiedzieć, no prawdę najlepiej, tak? Nie, lepiej nie kłamać i powiedzieć prawdę. I podejrzewam, że pewnie teraz trzeba będzie iść znowu do Raisa. Albo coś jeszcze innego, bo nie oglądałem całej fabuły, tylko czasem tam urywki, czasem niektóre te e, urywki z tego całego. Blade Max. dwieście sześćdziesiąt jeden obrażeń. Ale to ciachaj. Ja ich ciacham jak chcę. Cholera. No to szmato. <clears throat> Tam się przyciągniemy. Żeby teraz nie wpaść tylko do środka. Hop. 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 Cyk. Cholera. O, jest dobrze, my nie zginęliśmy, bo byłoby krucho. No i nie macie. Nara. Hehe. Cyk. Jezu, ta kotwiczka jest taka zajebista. Jak dobrze że wtedy, że w, kiedyś zrobiłem tego live'a, bo bez niej to byłoby dalej da, długo się tak ten przechadzać po tym haranie, a teraz to szybko, łatwo. O, cyk. Jakaś misja ochrony, czy co?
Co tu robisz?
Gówno. S.
A w środku chyba używać nie mogę niestety. No puśćcie, Crane. Czekajcie, co ma dla nas tutaj jeszcze kwatermistrz? Weźmiemy sobie to wszystko oprócz tasaka. Pójdziemy jeszcze na szybko do handlarza.
Hono.
Maczeta Pongo. Karabin wojskowy nawet sprzedaje. Amunicja do strzelby się przyda. I do karabinu również.
Mam dla ciebie
A do sprzedaży nic nie mam. Tu nic nie mogę ten kupić. I z kim, gdzie ja mam pogadać? Tutaj, okej.
Brecken.
Brecken.
Jak dzieciak zginął?
Ja musiałem go zabić. Było już za późno, przemienił się. Musiałem, przysięgam. Był też moim przyjacielem. Najlepszym, jakiego tu miałem.
No, znajomość to nie za fajnie zaczęliśmy, ale teraz było nawet spoko.
Ja wiem. Wiem. Wkurzał mnie, jak się brał za nie swoje. Ale on był dla mnie jak rodzina. I znów ktoś z nas. I znów trup brata.
Zaufałem mu. Powierzyłem mu te ładunki, Boże. Może gdybym go tam nie zostawił, może wtedy wciąż by żył. O nie.
O cholera.
Jade!
Jade! Stój!
Jade, niech to szlag!
Weź, dajmy jej czas. Musi to strawić.
Co jest?
Zir! W mordę! Leć na dół! Nie damy go tamtym!
Nie, nie gadaj, że to ludzie Raisa, ale ja mam dla nich pompę. Chodźcie tutaj. O, coś ucichła ta muzyka. Chodźcie, ziomeczki, chodźcie. S? Chodźcie, chodźcie. Oni, oni już też mają. Okej. Oni już też mają karabiny. No to fajnie. Już jest noc. Warto dodać. No dobra, Zir, Zir. Powiedz, że cię nie wzięli.
W środku nikogo nie ma. Porwali Zira i odjechali.
Nie. A myślałem, że go zastrzelę, nie?
Cholera. To jak ma... Gdzie go mam znaleźć? Piszę, że porwali go. To gdzie, gdzie, ty, gdzie wy chcecie, żebym go znalazł?
Szlak! Brecken! Porwali Zira. Jego ciężarówka płonie.
Cholera! Widzisz, co się dzieje, jak się próbuje pogrywać z Raisem. Nie powinniście byli łazić do tej szkoły. Część naszych widziała grupę bandytów w drodze do garnizonu Raisa. To pewnie tam zabrali Zira. Idź do nich, znajdź doktora i przyprowadź z powrotem żywego. Słyszałeś?
Dobra, spadam do wieży, bo chcę się przespać. Aha, zajebiście. Muszę się przespać po, po prostu. Muszę się przespać, bo nie chcę za, z no, w nocy tam iść. Na dole tu chyba mam miejsce do przespania się, jeśli dobrze pamiętam. Tylko tam u handlarza. Cholera, coś ty zrobił. Co? Nie, dlaczego? Co się stało w ogóle? Ale akcja, widzowie, ale akcja. Dobra. Mamy uratować Zira. Więc <clears throat> weźmiemy sobie wszystko od niego. Niestety Raj, ludzie Raisa już są uzbrojeni w ten... W... No wiecie, w to, no w te karabiny, nie? No i to już jest mega, utrudnia mi całą sprawę. Garnizon Raisa jest tutaj, no i tam się musimy udać. Zajebiście. Jeszcze w tym odcinku nie chcę wam też przerywać w połowie misji, więc ten odcinek może być bardzo długi. Bo z szacunku do was po prostu nie chcę wam przerywać gry, misji w połowie. Dobra, niech się biją tam. Co? Oni mi nic nie zrobili. Rais głównie. Ale <clears throat> teraz się tak mega szybciej poruszam dzięki tej kotwiczce, że to... Gdyby nie kotwiczka, to ja bym byłbym jeszcze gdzieś z pięćdziesiąt albo i sześćdziesiąt metrów przede mną, za mną, nie? Za tą lokalizacją, gdzie teraz jestem. Jak i nie lekko później, więc...
Pośpiesz się, Crane. Musimy go mieć z powrotem.
Spoko, luz, mordeczko. Postaram się. Ale nie, ja wiem chyba, co to będzie za misja. O cholera. O cholipka, widzowie. Tak szczerze mówiąc. Bo ja wam będę musiał przerwać, więc przer- ten odcinek będzie mega krótki. W porównaniu do poprzednich. Bo chcę tę misję zrobić ciągiem jakby. Nie chcę wam po prostu tak przerywać w środku.
Więc widzowie, na to, że teraz tutaj dotarłem, no to e, przez przypadek ten, ale po prostu zakończę odcinek ten i następny odcinek będzie kontynuacją tego, więc po prostu do następnego odcinka trzymajcie się, cześć, zostawcie lajka.